Siemanko. Dzisiaj przy okazji swojej wymiany deski spróbuję zrobić taki tutorial. Znalazłem tam gdzieś na jakimś forum internetowym taki z grubsza opis, przepis, jak to zrobić. No i co? Pierwsza sprawa, trzeba się zaopatrzyć w takie kluczyki. I te kluczyki trzeba włożyć tutaj i pierwsza sprawa to wyjąć to radio. Kluczyki włożone. Trzeba sobie wyczuć tutaj, do którego momentu je włożyć. Delikatnie próbować ciągnąć za nie. Jeśli chodzi o odłączanie radia, to tu nie ma jakichś cudów na kiju. Tutaj są w tych wtyczkach takie zabezpieczenia, które jak się ściśnie w ten sposób, to wtedy się nam wysuwa ta wtyczka. Tam ma tutaj jedną, tam ma tutaj też jedną, tutaj na dole z tej strony, a to jest po prostu wciskane. Następny na liście do zdemontowania jest u mnie panel klimatyzacji, Klimatronic, i po prostu ściąga się to w ten sposób. No. Z panelu klimatyzacji odpinamy te wtyczki. Tak samo mają takie zabezpieczenia, trzeba je ścisnąć albo rękami, albo śrubokrętem. Panel klimatyzacji zdemontowany. Teraz zdejmę sobie kierownicę, żebym miał więcej miejsca i lepszy dostęp tutaj do wszystkiego. Robi się to tak. Najwygodniej ustawić sobie kierownicę w ten sposób, bo tutaj z tyłu tutaj jest taka zaślepka, ja już ją wyjąłem i tędy będziemy się dostawać do śrubki. Tam jest śrubka z łbem na Torx T30. No i tutaj sobie wkładamy. No i trzeba zwrócić uwagę, albo sobie położyć jakiś koc, albo jakiś materiał, albo po prostu uważać, żeby tym kluczem tutaj nie podrapać szkiełka szybki od zegarów. Z jednej strony już odkręciłem, tak sobie ten torksik wygląda. Teraz druga strona i ja to robię w ten sposób, że odpalam sobie silnik i obracam tą kierownicą w ten sposób i wyłączam. Ona mi się wtedy zatrzyma, tak żeby było wygodnie, żebym miał dostęp znowu tutaj do tego wycięcia. No i kręcę. Obie śrubki już odkręcone. Teraz można śmiało poduszkę wyjąć.
Tak to wygląda tutaj w środku. I teraz tak, są wtyczki. I żeby te wtyczki odpiąć, teraz trzeba iść odłączyć akumulator. Niektórzy jeszcze podają, żeby wcisnąć po odłączeniu akumulatora na pedał hamulca, żeby światło stop wykorzystało jakiś tam gdzieś tam prąd, który gdzieś tam miałby się zmagazynować. Ja tego nie będę robił, bo u mnie nic nie wystrzeli, bo u mnie, jak widać, poduszki już są wystrzelone, także ja sobie ten etap odpuszczam, ale wy jak macie sprawne, to trzeba akumulator odłączyć. Jeśli chodzi o odpinanie tej wtyczki, to żeby ją odpiąć, ona w ten sposób jest widoczna, o, to trzeba za to takie, nie wiem, różowe czy fioletowe pociągnąć do siebie i wtedy jeszcze pociągnąć za całą wtyczkę i nam to wychodzi. Żeby odkręcić tutaj tą śrubę, potrzebny jest klucz o nazwie SP-Line M12. Ja takiego nie mam, będę próbował Torxem T55. Jak widać, można to zrobić nawet bez specjalistycznego klucza. Po odkręceniu tej śruby naszym oczom ukazuje się taki widok. I teraz tak, tu jest taka kreska zaznaczona. Warto sobie zrobić czy flamastrem takim niezmywalnym, czy tak jak w moim przypadku ostrym śrubokrętem, przedłużyć tutaj tą krechę, żeby było wiadomo przy zakładaniu tej samej kierownicy i w które miejsce ją założyć, żeby nam później nie stała krzywo po prostu jak jedziemy, żebyśmy nie mieli jej tak przestawionej. Następnie musimy się dobrać do tunelu. Trzeba będzie go prawdopodobnie zdjąć. No ja to robię tak. Otwieram sobie tutaj, ciągam popielniczkę. Tutaj tą osłonkę. Ona jest na takich zatrzaskach. Tu ma takie zatrzaski, więc to trzeba poderwać z dwóch stron i to z tych zatrzasków wychodzi. Tu są śruby. Trzeba będzie te śruby odkręcić. Kolejną rzeczą, którą zrobiłem, jest odkręcenie tych czterech śrubek. Na szczęście są jednakowe, to nie będzie się nam mylić. Teraz tak, pasowałoby mi to ściągnąć. I sobie sprawdziłem, że tutaj, jak włożymy do schowka, to to jest takie niewidoczne miejsce, w którym można będzie podłożyć coś, żeby to można było wydostać.
Udało mi się to wyjąć. Tu ma na rogach takie gumowe nasadki, tu ma zatrzaski, tak żebyście sobie wiedzieli, jak to zdjąć. I to jakby wam te gumki pospadały, trzeba je założyć i odłożyć to na razie w bezpieczne miejsce. Wkręcamy dwie kolejne śrubeczki. Jedna jest tu, druga tu. Też mam taką i z drugiej strony też. Też taka sama. To sobie wyciągnę. Popielniczka ma wtyczkę, prawdopodobnie do podświetlania. Tu trzeba ją odpiąć i tutaj kolejne dwie śruby do odkręcenia. Tutaj z tyłu wciągamy popielniczkę, wyciągamy tą zaślepkę. No tu tak ciężko trochę siedzi, ale da się ją wyjąć jakoś tam i tam też jest śrubka do odkręcenia. Tu do odkręcenia są te trzy śruby. Wyjmujemy podłokietnik. W podłokietniku jest tutaj taka wtyczka. Trzeba ją odłączyć. I tutaj już mamy luzik. Ta część już się nie trzyma. Teraz wyjmuję ten włącznik. Wciskam sobie go, delikatnie przekręcam i ciągnę do siebie i wychodzi nam. Teraz tu po bokach są dwa zabezpieczenia. Ściskamy, wyciągamy wtyczkę i włącznik nam wychodzi. W tym otworze, w którym był włącznik świateł, tam z tyłu jest śrubka, którą ja już odkręciłem. Tu jak zdejmiemy ten boczny dekiel, który jest na zatrzaski, to też mamy kilka śrubek, które później będziemy odkręcać. Ta osłona na nogi jest mocowana tutaj, tam na dole dwiema śrubkami, tu i tu. Tu ma zatrzaski, także delikatnie można to próbować wyjąć. Tu w osłonie na dole jest wtyk bodajże złącza diagnostycznego, to należy to odpiąć przed wyjęciem z samochodu, czyli odniesieniem w jakieś bezpieczne miejsce. Zdjąłem dekor i tak, jedna śrubka jest tu, druga jest tu, a trzecia jest tu na końcu. O, gdzie? Tu. Tu, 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 tu. I teraz raz, dwa, trzy. Tu jest kiepski dostęp, bo tu manetka, ta dźwigienka zawadza, ale jakoś się udało.
Ściągnąłem dekielek z tej strony, on tak samo jest na wciskie, tak jak tam. Teraz odkręcam te dwie śrubki i tutaj trzy sztuki. Raz, dwa, trzy pod spodem. Teraz odkręcam tutaj śrubkę. Tu jest jeszcze śrubka do odkręcenia od schowka. Po odkręceniu tych śrubek, wypięciu tej wtyczki zostaje nam jeszcze ta i schowek już powinien wyjść. Została nam jeszcze w tym otworze śruba do dekoru. O, i dekorek wychodzi. Opa. Mamy go. Teraz zdejmę zegary, żeby się do nich dostać. Wyciągamy taki tutaj dekorek. I tu są śrubki do mocowania zegarów. Żeby wyjąć zegary, odkręcamy tutaj dwie śrubki. To jest przekręcany na Torxa T25. I tutaj są wtyczki. Żeby je zluzować, podnosimy to i wtedy tak fajnie ona się wysuwa. Ta jest normalnie wciskana i ta też ma taki mechanizm do wysuwania. Wyjmuję teraz kratki. Kratki to tak się podważa z tej strony i one wychodzą. Odpinamy tutaj wtyczkę. Jeżeli chodzi o wtyczkę, to ona ma tutaj na środku taki wystający element. To przy wyciąganiu wtyczki trzeba go delikatnie czymś nacisnąć. Tu były kolejne dwie śrubki trzymające deskę. Właśnie sobie je odkręciłem. Taki plastik stąd trzeba wyjąć. On tu ma zatrzaski. Podnosi się go do góry i ciągnie do siebie. I tu są jeszcze dwie śrubki do odkręcenia. Jak już mamy odkręcone wszystkie śrubki, to odjeżdżamy sobie tym tunelem do tyłu i wtedy tu są jeszcze tą zaślepkę stąd tutaj wyciągamy przez podważanie. U mnie tu było takie coś i później wyciągamy tą wtyczkę też przez naciśnięcie tego środkowego elementu i tam później jest wkręcik, to trzeba go odkręcić. U mnie już wszystkie śrubki są odkręcone. Właściwie ta deska już mógłbym ją wyjąć, tylko trochę mi się pogoda zepsuła, no ale jakoś spróbuję sobie z tym poradzić i w zasadzie mogę już wkładać drugą. No i tak, decha u mnie zdjęta. Trzeba pamiętać o tym, że tu jest wtyczka do głośnika.
Tak mi to finalnie wyszło. Już nie pokazywałem, jak składam tą deskę, bo w zasadzie te prace przebiegały analogicznie. I co Wam mogę doradzić? No jeżeli chodzi o śruby licznika, te torksy, one są tak w głębi wpuszczone, to dobrze jest sobie na klucz założyć podwójną folię i wtedy te śruby nie spadają. To tyle Wam mogę doradzić. I co jeszcze? No ja sobie zmieniłem głośnik w desce, ten w podszybiu. Pomyślałem, że jakby mnie kiedyś natchnęło na zmianę nagłośnienia, to żebym nie musiał drzeć tej deski. Okazuje się, że właściwie on jest mocowany od góry, czyli dałoby się tam dostać, choć akurat od dołu miałem lepsze podejście, bo nie chciałem przerabiać wtyczek, które tam były. Chciałem po prostu zostawić tę instalację w oryginale, bez cięcia kabli. I co jeszcze więcej Wam powiem? Deska jest z B6. Ona będzie do zmiany kiedyś, ale to na taką z B7 w kolorze takim czarnym. Widać troszeczkę, że się różni. Także będzie to kiedyś zmienione. Bo co? Raz, że kolor, dwa, że poduszka pasażera ma inne mocowanie. Także to będzie kiedyś zmienione. No i tyle w temacie. Myślę, że film może się Wam przydać. No i tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.